Cześć, hejka, witajcie. Słuchajcie, spotykamy się dzisiaj z jednostką napędową 1.7 CRDI. Ta jednostka była ponad rok temu remontowana. Robiona była kapitalka silnika. No i dzisiaj się chcę z Wami podzielić pewnymi kwestiami, dlatego że rodzi się bardzo często pytanie, jak komuś stanie się coś z jednostką napędową, z silnikiem dowolnym, czy kupić drugi, czy remontować. No słuchajcie, tutaj są podzielone uwagi. Osobiście powiem to tak, w tym filmie odniosę się do mojej tylko i wyłącznie uwagi, do mojego spostrzeżenia. Natomiast nie chcę podważać innych mechaników, jak to wygląda w dzisiejszym świecie, jak to wyglądać powinno, więc każdy wiadomo orze jak może. Natomiast rzecz jest jaka. Minęło już prawie półtora roku od remontu tego silnika. Gdybyśmy tak przeglądali sobie dokładnie, jak wygląda jednostka napędowa, no pomińmy, że jest zakurzona, brudna, ma prawo, bo jest nieremontowana. Wycieków jako wycieków w silniku niestety nie ma. No niestety, stety bym powiedział. Czy jakieś zapocenia mogą się zdarzyć? No oczywiście, że mogą się zdarzyć. Pokażcie mi silnik, w którym nigdzie nic się nie wydarza, nigdzie nic się nie poci. Ale to nie jest jakaś wada, powiedzmy, czy wina tego, kto ten silnik składał, uszczelniał i tak dalej. To jest normalnie w życiu wina materiałów, z jakimi się spotykamy, czyli uszczelek, uszczelniaczy. Chociażby przytoczę taką kwestię w dwulitrowych silnikach CRDI, które były starszą jednostką, bardzo dobrą, sprawdzoną, choć jest montowana również do dziś. Zdarza się bardzo często, no w innych też się zdarza, nie mówię, że nie, ale tam się zdarzało bardzo często, że mimo wymiany uszczelniacza tego środkowego na wale, który jest między skrzynią biegów a silnikiem, i tak po jakimś czasie pojawiały się tam wycieki oleju. No więc to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że coś albo konstrukcyjnie jest źle dobrane, albo najnormalniej w życiu uszczelniacze, które montujemy, nie są jakie być powinny. No chociażby to, że samochód w oryginale jak kupimy nowy, przejeżdża powiedzmy 100-150 tysięcy i nie cieknie, a po założeniu uszczelniacza na idealną powierzchnię wału, bo sprawdzamy jaka jest, czy jest bieżnia zrobiona, zakładamy i czasem 10, 20, 30 tysięcy i ten uszczelniacz już cieknie. Ale to tak na marginesie. No w każdym razie, słuchajcie, jeżeli gdzieś tam jakieś pocenie się pojawi, No to jest rzecz normalna, chociażby gdzieś tam przy turbinie i tak dalej, bo to wiadomo, że to pracuje z olejem. A pokażcie mi turbinę, która jest idealnie suchutka i nie ma gdzieś tam mikropocenia się. No więc jest to prawie że nierealne. Ale wracamy do sedna, z czym się dzisiaj mierzyliśmy. Czy remontować silnik, czy nie remontować silnika, czy kupić drugi słupek i tak dalej. Natomiast moje zdanie jest osobiście takie. Słuchajcie, w takich jednostkach z doświadczenia wiem, że 200 tysięcy to już jest pora, przy której uszczelniacze zaworowe z praktyki, z doświadczenia wiem, że już są wytarte i się nie nadają, kwalifikują się do zmiany. Czy powiedzmy panewki, które są na dole, one również już są jakie są. Więc jeżeli macie sytuację taką, w której na przykład będziecie wymieniali sobie rozrząd, to wiadomo, że do rozrządu, żeby się dostać, musimy zdemontować górną pokrywę. Tylko że tu już mówimy o kwestii, że jednostka była dobra oczywiście, dobra jednostka, tylko podzielę temat na doszczelnienie, wymianę ewentualnie podzespołów, które mają bardzo duży wpływ na spalanie, na to, jakie mamy osiągi, generalnie na cały proces spalania silnika, na jego pracę. Więc jeżeli macie kwestię wymiany rozrządu, no to przy wymianie rozrządu demontujecie i tak wtryski, i tak demontujecie dekiel. Cały dekiel rozrządu wiadomo, że musicie zdemontować, więc od razu wymieniacie sobie uszczelniacz na dole, ten, który jest na kole pasowym. No i jak macie zdjętą miskę, bo musicie zdjąć miskę, bez zdjęcia miski niestety nie da się tego dekla bocznego zdjąć. Czyli ten dekiel pokrywa, która jest tutaj, niestety jest nie do zdemontowania, czyli do rozrządu się nie dostaniemy, jeżeli nie zdemontujemy pokrywy górnej, pokrywy dolnej, która jest miską. No i wtedy dopiero dostajemy się do rozrządu. Więc jeżeli mamy te etapy już zrobione, to moje zdanie jest takie, że warto jest zdemontować wałki, kupić nowe uszczelniacze, podstawić sobie zawory. Oczywiście wiadomo, że trzeba mieć czym te zawory rozpiąć i spiąć, ale jest to warto, żeby takie uszczelniacze założyć. Tak samo jak i panewki. Odkręcić sobie korbę, podglądnąć sobie, jeżeli na którejś korbie widać, że już panewka zrobiła swoje, no to wierzcie mi, że ona będzie tylko się pogarszała, a nie będzie się nakładała, nie będzie się poprawiała, bo przebieg będzie robił swoje. Natomiast tutaj jest taka sprawa, że według zaleceń jest wymiana oleju co 30 tysięcy. Więc jeżeli ktoś kupuje taki samochód, no to wierzcie mi, robi 90 tysięcy, przy czym robi tylko 3 wymiany oleju. Więc nie dziwmy się, że samochód zrobił 100 tysięcy i miał tylko 3 razy wymieniany olej. No i w ten czas jak takie panewki się mogą nie odezwać? To w takiej kwestii, jeżeli chodzi o kwestię, w kwestii, no nie śmiejcie się z tego. Ludzka rzecz, żeby się przejęzyczyć.
To taka sytuacja, jeśli chodzi o kwestię wymiany rzeczy, które mają bardzo duży wpływ podczas niewielkiego remontu. No niewielki to jest pojęcie względne, wymiana rozrządu. Oczywiście od razu zestaw uszczelek, który jest tutaj na wtryskach, czyli podwtryski uszczelki, dookoła wtrysku uszczelka w dekiel, no i uszczelka oczywiście ta dookoła, która leci sobie na pokrywie, masa uszczelniająca. Od razu na połączenia punktów newralgicznych, które są zaznaczone na uszczelce, czy też powiedzmy na opakowaniu uszczelki, gdzie należy taką masę dać. Co nie znaczy, że ta uszczelka nie będzie gdzieś tam się pociła, więc tutaj od razu powiem, jeżeli taką uszczelkę wymieniacie, to tylko w tych punktach, gdzie są te punkty bardziej narażone, czyli przy łączeniach tutaj, przy łączeniach, gdzie jest łożyskowanie wałków, tam dajemy na łączeniu dekla z dekla osłony wewnętrznej rozrządu z głowicą, tam dajemy masę, natomiast nie dajcie dookoła tutaj, bo to by była listna głupota. To są jeszcze takie dwa punkciki, gdzie jest pompa wakuum, tam musimy to zrobić. To taka kwestia, jeśli chodzi o wymianę rozrządu i przy okazji warto naprawdę wrzucić sobie panewki, wrzucić sobie uszczelniacze, a przekonacie się, że ten silnik pożyje Wam jeszcze dłużej. Już pominę kwestię, co się dzieje z wypalaniem filtra, jak ten olej gdzieś tam sobie skapuje tymi uszczelniaczami, bo są przedmuchy. Wiadomo, jest inna kwestia przy remoncie silnika. Natomiast teraz, jeśli chodzi o kwestię remontu silnika, jeżeli wasza jednostka się rozsypała, na przykład zatarł się wał, no tutaj to już byśmy mogli spekulować, czy wał naprawiać, czy robić szlif. Natomiast no wiadomo, wszystko się tutaj wiąże to z budżetem. Równie dobrze możecie sobie kupić wał w nominale, do tego nowe panewki, spasować to wszystko, zwymiarować i ma być. Natomiast i właśnie pytanie takie i odpowiedź z mojej strony, czy remontować taki silnik, czy nie. Osobiście jestem zdania takiego, że remontować tak. Dlaczego? Dlatego, że kupujemy drugą jednostkę napędową, która nie wiemy tak naprawdę, co przeżyła. I co z tego, że udokumentowany jest powiedzmy przebieg, że ktoś go zakupił z fakturą, na której było powiedzmy 150 tysięcy przejechane, jeżeli wiemy, że ten samochód miał interwały wymiany oleju co 30 tysięcy. No i więc my sobie zakładamy taką jednostkę napędową. No i a kuku po jakimś tam niedługim czasie zaczyna się coś dziać. A dlaczego? No właśnie dlatego, że ten silnik gdzieś tam może miał przekłamany przebieg, bo ktoś tam chciał coś ukryć, albo był po prostu niedbany, katowany tym olejem, katowany ogólnie na zimnym silniku, torpeda od razu, czego nie wolno robić, no ale wiadomo, że ludzie czasem są zmienni i robią takie sytuacje.
Więc taka jednostka zamontowana, nie wiadomo ile przeżyje. Kolejna sprawa jest taka, że taki słupek nowy wartałoby jednak uszczelnić, żeby to miało ręce i nogi. To jest, jeżeli kupimy silnik z przebiegiem 150 tysięcy. Natomiast co w ten czas, jeżeli kupujemy silnik, który był zdemontowany z pojazdu, który zaliczył jakiś dzwon, na przykład w tył, no przód też się zdarza, czy powiedzmy w bok, no i ktoś zdemontował taki silnik, odsprzedawałem go, silnik ma zrobione już 200 tysięcy, no i co? No i wypadałoby i tak mimo to otworzyć taką jednostkę, zrobić panewki, zrobić uszczelniacze, więc i tak, i tak mamy otwarte. Natomiast przy remoncie silnika całkowitym, czyli jeżeli wyciągamy tłoki, dostajemy się do środka, moim zdaniem jest takie, że osobiście naprawdę warto, ja wiem, że jest to budżet, wszystko tutaj uwiązany z tym, natomiast pierścienie tu są bardzo punktem takim bym powiedział, mocno narażonym na eksploatację, więc jeżeli zrzucamy głowicę, to jednocześnie robimy sobie wymiarowanie, robimy sobie honowanie, czy powiedzmy co tam trzeba wykonać, w zależności od tego, w jakim stanie jest każdy cylinder. Jeżeli się mieści wszystko w normach, wymieniamy sobie pierścienie, zrobimy sobie jednocześnie głowicę, czyli robimy sobie docieranie zaworów, wymiana uszczelniaczy. No i w ten czas taka jednostka, która będzie z każdej strony uszczelniona, no ma prawo później jakiś czas tam żyć, dłuższy, jeżeli już nic się nie wydarzy niepokojącego, bo wiadomo, że wszystko wszędzie się może zdarzyć. Natomiast naprawdę warto, żeby w takiej jednostce, która jest już otwierana, nie powiedzmy w kapitalnym remoncie, tylko otwierana jest jednostka do rozrządu, bo silnik zrobił już tam te 200 tysięcy, no i ktoś uznał, że łańcuch jest już do wymiany, to nie czekajcie tutaj, aż ten łańcuch zacznie dzwonić, bo na jakimś tam filmie pokazałem Wam, jak wygląda łańcuch podczas pracy silnika. Może nie podczas pracy, tylko jak wygląda ponaciągany, założony łańcuch w obudowie. Więc wierzcie mi, jeżeli taki łańcuch zaczyna dzwonić, to już chyba tego łańcucha po prostu fizycznie nie ma. Jest bardziej wyciągnięty jak w pilarce, który należy naciągać. To tak to właśnie wygląda. Więc tutaj nie czekajmy, aż będzie dzwonił. I naprawdę warto poświęcić tą pracę, warto poświęcić ten czas, czy poprosić mechanika o odkręcenie stopki korby i podglądnięcie, w jakim stanie wygląda panewka. Wiadomo, że panewka górna będzie bardziej wybita niż dolna.
Ale warto taką korbę jedną odkręcić i sobie podgląd zrobić. W każdym razie moje zdanie jest osobiście takie, że warto taką jednostkę remontować. Tak jak tutaj w tym momencie jednostkę, którą widzicie, 1,5 roku temu była robiona. Maska jest otwierana po to, żeby tylko sprawdzić płyny, w jakim stanie to wygląda. Czy jest płyn? Jest. Nie widać. Widać. Jest płyn. Więc się nie martwimy. Poza tym ma po prostu jeździć. Także jak będą jakieś pytania z waszej strony, jakieś komentarze, to naprawdę zapraszam. Jak macie jakieś uwagi, macie jakieś swoje spostrzeżenia, które warto by wprowadzić, dodać do takiego filmu, to zapraszam, powiedzcie. Będzie milej, będę się z wami dzielił. To, co wiem, to, co mogę, to podpowiem. Także szerokości póki co, mniej kosztów z remontem silnika, no i brania przykładów, słuchajcie, z takiego czegoś, że jednostka po zrobieniu, słuchajcie, jeździ 1,5 roku bez otwierania, można powiedzieć, maski, oprócz wymiany oleju, sprawdzenia płynów. Także każdemu życzę takiego czegoś, żeby się gdzieś tam coś niepokojącego nie wydarzało. Nie wydarzyło. Różnie jak tam w życiu może bywać. Także póki co na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!